Halo, halo, cześć, z tej strony keepthebeat, to jest mój drugi kanał gamingowy i bez zbędnego przedłużania, słuchajcie, to nie jest żaden clickbait. Oszukałem system w dwa K. W tym materiale powiem wam, jak zdobyć łatwo, szybko i nawet bez jakiegoś większego zaangażowania jedną z najlepszych kart w trybie myteam praktycznie od ręki. Możecie to zrobić w godzinkę albo i szybciej, jeśli jesteście bardzo szybcy albo, nie wiem, niecierpliwi. Oczywiście na początku zachęcam wszystkich do zostawienia kciuka w górę, żeby pomóc mi się tutaj wybić z tym moim gamingowym, dwa K-owym, e, dwa K-ową zawartością. E, pokażę wam, o co chodzi. Jakiś czas temu do trybu myteam zostały dodane karty ze specjalnej kolekcji draftu, czyli wiecie, jest Anthony Edwards, James Wiseman, oczywiście słynny LaMelo Ball i te wszystkie karty były zwykłymi kartami zielonymi, szmaragdowymi, ale były to karty ewolucji, e, czyli można po prostu grać nimi, robić jakieś specjalne zadania, zdobywać nimi punkty, zbiórki, inne rzeczy i później one wskakują na coraz wyższe poziomy. Za zebranie wszystkich tych kart z kolekcji oraz ich wymaksowanie można otrzymać kartę Pink Diamond Camerona Reddisha, czyli, e, w zasadzie już teraz drugoroczniaka, aktualnie zawodnika Atlanty Hawks. Tylko tu jest taka sprawa, że aby, e, zdobyć tą kartę Camerona Reddisha, wszystkie karty z kolekcji N B A Draft muszą być wymaksowane, czyli trzeba nimi naprawdę bardzo dużo grać, zdobywać te punkty, te wszystkie inne rzeczy. Na to trzeba poświęcić kilkadziesiąt godzin, chyba że macie punkty M T. To wtedy w tę wersję wymaksowaną możecie sobie po prostu kupić z systemu aukcyjnego. I wtedy macie wszystkie wymaksowane karty, odbieracie kartę Pink Diamond Camerona Reddisha, no i oczywiście z faktu, że zablokowaliście kolekcję, bo inaczej Camerona Reddisha, e, nie będzie można odebrać, e, nie możecie tych kart już sprzedawać, więc no jakby troszkę straciliśmy szansę na odzyskanie jakiejś tam części M T, na wzboga-, na wzbogacenie się, na sprzedanie tych wszystkich diamentowego LaMelo Balla czy, czy ametysto-, ametystowego Obiego Toppina. Ale co się okazuje, jeśli kupicie wersje podstawowe tych zawodników, te wiecie, zielone, szmaragdowe, to wystarczy, że klikniecie Send to Collection po wykupieniu takiego zawodnika, po wykupieniu takiej karty i co się okazuje? Podstawowa wersja podmienia wersję wymaksowaną z waszej kolekcji. Czyli jakby kolekcja non-stop jest zablokowana, spot, na którym jest dany zawodnik, e, wciąż w nim jest, tylko że tą wymaksowaną, drogą wersję możecie od razu wystawić na aukcję, dzięki czemu jakiś tam profit wam się zwróci i ten system naprawdę działa. Ja już to zacząłem robić, kupiłem wszystkie te podstawowe karty, które są maksowane maksymalnie do koloru czerwonego, rubinowego, już są podmienione. Jeśli chodzi, chodzi o karty ametystowe, w sensie z potencjałem kart ametystowych bądź z potencjałem kart diamentowych, to niestety ludzie na całym świecie już ogarnęli, że taki trik właśnie działa, więc taki Obi Toppin czy, czy LaMelo Ball, LaMelo Ball zielony em, też mogą być bardzo drodzy, ale prędzej czy później sobie posnajpicie, wykupicie. No wiadomo, że zielona karta tego samego zawodnika zawsze będzie o wiele, wiele tańsza niż diamentowa karta tego samego zawodnika. Także słuchajcie, to jest naprawdę szybki trik.
Nie trzeba w ogóle ani razu nawet wchodzić w mecz. Naprawdę. Nie trzeba grać tymi kartami, nie trzeba ich maksować, ale bez problemu możecie zdobyć Pink Diamond Cama Reddisha do swojego składu, a naprawdę warto, bo facet jest po prostu, no karta jest po prostu bardzo świetna i na pewno przyda się wam w waszej drużynie. Mam nadzieję, że ten materiał taki szybki, poradnikowy, trikowy, cwaniacki wam się spodobał. Jutro zamieszczę pewne takie... Jutro albo pojutrze zamieszczę takie małe podsumowanie odnośnie tego, jak wyglądał drugi sezon, zapowiedź trzeciego sezonu w trybie myteam, a na ten moment się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć.